Cześć, tu pułkownik Lego i witam serdecznie na moim kanale Legokracja. Dzisiaj chciałbym przedstawić taki specjalny dla mnie zestaw, który może zapoczątkuje całą serię LEGO z serii Hobbit, a także większą serię, którą moglibyśmy nazwać LEGO z Lamusa, na której będę przedstawiał takie już klasyczne zestawy, których nie ma już w sprzedaży, natomiast które uważam są godne uwagi i fajnie byłoby coś o nich więcej powiedzieć. Tutaj mamy zestaw z 2012 roku Ucieczka przed pająkami z Mirkwood. Zestaw ten liczy 298 elementów i został wydany jeszcze przed wypuszczeniem do kin pierwszej części trilogii. Natomiast odnosi się do wydarzeń, które miały miejsce w drugiej części trylogii Hobbita, czyli odosobnienia Smauga. Po tym, co widzimy na odwrotnej stronie pudełka, można być pewnym, że będzie walka, będzie jadka, będą pająki i no cóż, nie pozostaje nam nic innego, jak przejść do unboxingu. Szwajcarski scyzoryk amerykańskiego komandosa, jak zwykle w natarciu. Przechodzimy do decydującego uderzenia. Powoli, delikatnie, tu nie ma miejsca na błąd. Lecz już za chwilę dostaniemy się do środka. I jak to mówią Francuzi, voilà! Mamy dwa woreczki z klockami oraz oczywiście instrukcję składania. Na pierwszej stronie scenka z zestawu, tak jak to powinno wyglądać po złożeniu. Tutaj natomiast nic ciekawego nie ma, ale pod koniec instrukcji widzimy to, co nas czeka, a w zasadzie to, co oczekiwało na nas od 2012 roku. I tu widzimy figurki, które wtedy były zapowiedziane w najbliższych zestawach oraz same zestawy. Trzeba powiedzieć, że choć dawno temu wydane, to szczególnie ten, naprawdę bardzo dobrze to wygląda i fajnie byłoby to mieć i coś ewentualnie powiedzieć o tych zestawach na kanale. Tutaj jeszcze grafika Bilbo Bagginsa razem z krasnoludami, no i oczywiście pierścień władzy. A tak zestaw prezentuje się złożony. Mamy tutaj dwoje elfów, Tauriel oraz Legolasa, które walczą ze strasznymi pająkami z Mirkwood, czyli pająkami, które uwięziły dwoje krasnoludów, czyli Kiliego oraz Filiego. Tauriel, czyli nasza elfka, walczy z dosyć bliska z okropnym pająkiem, ale ona inaczej nie może, bowiem ma takie dwa miecze, może są to szpady raczej, albo jakieś takie większe sztylety, zatem musi walczyć niemalże wręcz z okropnym pająkiem.
Legolas natomiast z bardziej bezpiecznej odległości, ale on inaczej nie może, mierzy z łuku do naszego okropnego pająka. Choć jak dobrze pamiętamy nie tylko z książki, ale i z filmów, Legolas potrafił również z odległości dosłownie kilku centymetrów strzelać z łuku do swoich przeciwników i był w tym niezwykle skuteczny. A tymczasem nasze dwa biedne krasnoludy wiszą w takich kokonach zrobionych z pajęczej sieci. No, na potrzeby tego zestawu są to takie przezroczyste, dziurkowane, plecione woreczki zrobione z jakiegoś syntetycznego materiału. No, muszę powiedzieć, że bardzo dobrze to wygląda. Dookoła porozrzucane miecze, łuk oraz mniejsze pająki, biały w głębi i czarny, pewnie dzieci swoich matek. Ten rudy to krasnolud Fili. Jak widzimy, jego sytuacja jest szczególnie nie do pozazdroszczenia, ponieważ nie dość, że wisi w kokonie, to jeszcze koło niego jest pajęczyna, na której siedzi, no okropny zapewne, pająk i nie wiem, może chce zabrać się do jedzenia, zanim większe pająki to zrobią. Skąd wiemy, że sytuacja krasnoludów jest nieciekawa? Otóż, no, poza wyobraźnią mamy tutaj jak kawa na ławie czaszki dawnych oponentów, naszych pająków. Widzimy, że nie skończyli specjalnie dobrze. Na szczątkach niewykluczone rosną właśnie grzyby, a tutaj jest specjalny mechanizm, dzięki któremu możemy wypchnąć, możemy wprawić w ruch jednego z pająków. Wystarczy tylko wcisnąć ten oto ruchomy klocek i pająk wyskakuje jak z procy. Spróbujmy przyjrzeć się temu w zwolnionym tempie, ponieważ atak pająka będzie naprawdę błyskawiczny. Kto pierwszy, pająk czy Legolas? No, w tym przypadku niestety pająk. Nie jest to koniec dynamicznych, nazwijmy to, elementów tego zestawu, ponieważ wystarczy wyciągnąć tylko ten oto element, a nasz Fili spadnie na ziemię. No cóż, nie jest to może najprzyjemniejszy sposób dotarcia na ziemię, ale z pewnością lepsze to niż skończenie w brzuchu jakiegoś pająka. Przyjrzyjmy się jeszcze drugiej części naszej budowli. Mamy tu szczątki oraz łuk, wszystko zapewne ofiar naszych pająków. No i tutaj z tyłu jeszcze jest jakiś element dekoracyjny. Uważam, że wygląda to naprawdę dobrze i oddaje całkiem fajnie ten klimat, taki mroczny klimat zestawu, który omawiam.
No i creme de la creme tego zestawu, pająki. Dwa takie same, wystarczy, że przyjrzymy się jednemu. Tu na pierwszy plan wybijają się oczy, no i nie bez kozery, ponieważ są to oczy zrobione z klocków fluorescencyjnych. No, nie ma tutaj absolutnie żadnych nalepek, żadnych nadruków, a i tak nie mamy żadnych wątpliwości, że mamy do czynienia z okropnym pająkiem. Tutaj szczególnie ten odwłok, który jest tak do góry uniesiony, ale on może być również w dół skierowany, ponieważ te pająki zostały tak skonstruowane, że zarówno odwłok, jak i poszczególne odnóża mogą być poruszane w obydwu kierunkach. Dzięki czemu nasz pająk jest bardzo plastyczny i może przybierać różne pozy bojowe lub, nie wiem, odstraszające i jest jeszcze bardziej pajęczy i powiem tak, dla mnie to jest 10 na 10, jeżeli chodzi o proste konstrukcje Lego, które mają przedstawiać pajęczaki. Jakby komuś mało było pająków, to mam również takiego małego białego pająka z krzyżem na odwłoku, a jego główną zaletą jest to, że jest wykonany z tworzywa fluorescencyjnego i również tak samo jak oczy większych pająków świeci w ciemności. No i kiedy robi się ciemno, to robi się naprawdę strasznie. I wyobraźmy tylko sobie, że nagle w środku nocy widzimy taki oto kształt. Ja bym się przestraszył. No i przejdźmy do minifigurek. Oto Legolas. Legolas jest utrzymany w takich barwach w kolorystyce leśnej, czyli brązowo-zielonej. Ma długie włosy i wielkie, wystające uszy, takie jak elf. Uzbrojony jest w łuk, którym wiemy, że potrafi się posługiwać nie gorzej niż Robin Hood. Ponadto Legolas ma alternatywny wyraz twarzy, taki zły, zacięty, no na pewno taki, który towarzyszy mu podczas walki. Tauriel jako elfka również posiada strój maskujący, można powiedzieć, czyli brązowo-zielony. Ponadto posiada wielkie, wystające uszy jak elf, a jej bronią jest taki długi, zakrzywiony miecz. Co do włosów, to widzimy, że jej włosy są takie same jak Legolasa, z tym, że rude, podczas gdy Legolas jest oczywiście blondynem. Ponieważ tematem tego zestawu jest walka, zatem i Tauriel również posiada bojowy, zły wyraz twarzy. Przejdźmy i do krasnoludów, otóż ich właśnie ratowaliśmy. Oto i Kili, wyjęty z kokonu, wygląda tak. No cóż, przerażony i zły to mało powiedziane, ale myślę, że każdy by tak wyglądał, gdy był uwięziony przez pająki. Kiedy już chwycił swój łuk, mógł dołączyć do walki ze strasznymi stworzeniami. Natomiast kiedy już kurz opadł, to Kili wygląda tak.
Spokojny, łuk opuszczony. Zwróćmy uwagę, że jak to krasnolud, nóżki są nieruchome, czyli nóżki to są takie, jak w klockach Lego mają dzieci. No ale cóż, krasnolud musiał być mniejszy od elfa, zatem taka stąd jego budowa. Drugi krasnolud to Fili. On również pała żądzą zemsty, jest zły, chce się zemścić na okrutnych pająkach, będzie walczył obustronnym mieczem. Co ciekawe, został wyposażony w kołczan na strzały, ale nie dostał łuku. No cóż, jak znajdzie jakiś łuk, to będzie już miał do tego strzały. A oto łagodne oblicze Filiego. Łagodne i zarośnięte, ponieważ tak jak każdy szanujący się krasnolud, musiał mieć brodę. I on takową właśnie ma. Brodę o kolorze mokrej słomy. Teraz przyszedł czas na podsumowanie. Mi ten zestaw bardzo się podobał. Nie tylko dlatego, że jestem fanem Hobbita Tolkiena, nie tylko dlatego, że bardzo podobał mi się film, a w zasadzie trylogia Jacksona o Hobbicie, ale również dlatego, a może przede wszystkim dlatego, że uważam ten zestaw za bardzo dobrze zbalansowany. Jest tu dużo elementów takich dynamicznych, bawialnych. Ponadto ten zestaw po prostu dobrze wygląda. Myślę, że nawet na półce za szybą dobrze, interesująco by się prezentował, szczególnie te pająki. Tak, pająki to jest strzał w dziesiątkę. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to ja Was zachęcam do subskrypcji i do lajkowania filmiku. Dziękuję Wam za uwagę. No to Lego. Cześć!